Ostatnio ktoś w komentarzach wspomniał, że witając się z wami tak, jak witałem się z wami w poprzednim odcinku, mogę zostać zdemonetyzowany. Więc dzisiaj naprawiam ten błąd i przywitam się z wami. Siema kurtyzany. To jest kolejny odcinek JavaScript dla idiotów, a dzisiaj obskoczymy sobie funkcje. Zapraszam.
Trzymaj się tam, żeby mama cię nie wyjebała z domu, znajdź jakąś pracę, bo.
A więc, zaczynając od początku, co to jest funkcja? Funkcja to jest taki blok kodu, który będzie wam się wykonywał wtedy, kiedy go wywołacie. Nic wam to nie mówi, nie dziwi mnie to. Ale przejdźmy od początku. Funkcję deklarujemy w sposób taki. Na początku piszemy function, następnie nazwa tej funkcji. Tutaj zaszalejmy, dajmy się ponieść troszkę szaleństwa. Nazwijmy funkcję funkcja. I tak, między tymi nawiasami dajemy parametry. Zaraz do tego przejdziemy. I między tymi nawiasami klamerkowymi piszemy blok kodu. A zapiszmy na przykład console log tak. No i teraz pytanie brzmi takie. Po co to wszystko pisaliśmy? No po to, że teraz możemy tą funkcję wywołać. Wywołajmy funkcję i jeżeli teraz odświeżymy stronę, no to wyjdzie nam tak. Czyli kod przeszedł linijka po linijce, przeniósł się do funkcji, zauważył, że nasza funkcja polega na tym, że wypisujemy po prostu tak. Następnie wykonał tą funkcję, czyli wykonał to, co jest tutaj. Teraz, jaki jest sens robienia tego w tym miejscu, skoro tak naprawdę robimy jedną rzecz, console log tak? Nie ma żadnego sensu. Absolutnie żadnego. Równie dobrze mogliśmy po prostu wypisać to w tym miejscu, tego nie pisać, efekt byłby taki sam i tyle samo by nam zajęło to kodu. Ale funkcje są przydatne wtedy, kiedy ich blok kodu, który ma się wykonać, jest większy niż jedna, dwie, trzy linijki. Ponieważ taki blok kodu możemy wtedy wykonać wielokrotnie, tak naprawdę odwołując się do jednego elementu. Czyli jeżeli tutaj byłoby parę linijek kodu, to nie musielibyśmy pisać za każdym razem tego samego, jakbyśmy chcieli to wywołać. Tylko moglibyśmy odwołać się do nazwy funkcji i wszystko mamy załatwione. Czyli funkcja to jest taki trochę nasz niewolnik, który wykonuje polecenia, jeżeli my mu powiemy, że ma to wykonać. Teraz, czym są parametry? No, parametry to są takie zmienne, które umieszczamy między tymi nawiasami. Są to jakby takie szczegóły polecenia, które wydajemy swojemu niewolnikowi.
Czyli jak na przykład funkcja będzie polegała na dodaniu trzech liczb, czyli a, b, c, a następnie będziemy chcieli ją wykonać, no to na razie ją tutaj rozpiszmy, czyli mamy liczby a, b oraz c, mamy dodać je do siebie i je wypisać dla przykładu, no to dajmy console log a, dodać b, dodać c. Koniec. No i teraz w tym miejscu musimy przekazać te liczby i one będą przekazywane po kolei. Czyli pierwsza liczba, którą przekażemy, w tym wypadku 5, będzie przekazana jako a, dziesiątka będzie przekazana pod b, a minus piątka, albo minus czwórka, zaszalejmy, będzie pod c. Czyli jakbyśmy później jeszcze chcieli się w tej funkcji odwołać do poszczególnych parametrów, no to pod a będzie podczepione to, co jest pierwsze, pod b to, co drugie, pod c to, co trzecie. Koniec. Cała tajemnica. Teraz sprawdźmy, czy to zadziała. Zadziałało idealnie, 11. Dalsza część. W funkcjach jest też taka magiczna opcja jak return. Return jest to linijka kodu, która zakańcza nam funkcję i która zwraca nam coś z tej funkcji. Co znaczy zwraca? Mamy naszą funkcję dodaj. I ona polega na tym, że ona nam po prostu dodaje trzy rzeczy do siebie i od razu wypisuje. A teraz pytanie brzmi tak, a co gdybyśmy nie chcieli wypisywać tych rzeczy, tylko chcielibyśmy ją wykorzystać, tą sumę, do czegoś innego. Na przykład, nie wiem, chcielibyśmy nadpisać zdrowie naszej postaci. Tak? Czyli chcielibyśmy na przykład dodać do punktów zdrowia, dodać sumę punktów zdrowia, którą dostaniemy z trzech potek, które wypijemy. No to wtedy, jakbyśmy chcieli zrobić to w taki sposób, jak tutaj to robimy, czyli byśmy nadal zrobili 10, 5, nie wiem, 3, to nam nie doda do 110 5 oraz 3, ponieważ ta funkcja polega tylko na wypisaniu tych wartości. Więc żeby nam funkcja zwracała sumę, wystarczy, że napiszemy return a dodać b dodać c. I teraz na czym polega funkcja? Funkcja polega na tym, że ona dostaje parametry a, b, c, a następnie zwraca a, b, c. Czyli jak kod przejdzie nam do tej linijki, to do zmiennej HP zostanie przekazane 100, dodać i teraz kod cofa się do funkcji, sprawdza, że jedyne co musi zwrócić to sumę ABC i w miejsce tej funkcji w międzyczasie zostanie tak naprawdę wstawiona suma A, B i C. Czyli tutaj zostanie w tym wypadku wstawiona 18. A więc nasze HP powinno wynosić 118 po wszystkim. Sprawdźmy, czy to zadziała.
Działa doskonale. 118. I teraz dalsza część. Funkcje, to co wam pokazałem, to jest najbardziej defaultowa funkcja, jaka może być. Są też funkcje anonimowe. Czym one są? To są takie funkcje, w których nie piszemy nazwy funkcji. Po prostu zaczynamy od nawiasów. Spyta się ktoś, po co to robić? Nie mam zielonego pojęcia, ale można dzięki temu funkcję przypisywać, bez tego też to można robić, do zmiennych. Czyli można stworzyć zmienną dodaj, która będzie przechowywała funkcję. I reszta zapisu będzie całkowicie taka sama. To jest po prostu inny sposób zapisu nazwy funkcji. Można zapisywać tutaj dodaj, ale można też zapisać poprzez nazwę zmiennej, po prostu. To jest taka różnica. Jest też trzecia opcja w deklaracji funkcji, tak zwane funkcje lambda. Je zapisujemy w sposób z lekka inny, ale też dość podobny. Czyli piszemy var dodaj równa się i na początku w nawiasach zwykłych zapisujemy parametry, które będziemy przekazywać. Następnie robimy równa się większe od, czyli taką strzałeczkę. No i teraz w tym miejscu wypisujemy, co ma nam zostać zwrócone. No w naszym wypadku A dodać B dodać C. I zapis tych dwóch funkcji jest równoważny, bo robią nam dokładnie to samo. Przyjmują trzy parametry A, B, C i zwracają nam sumę A, B, C. Czyli funkcja lambda jest to taka funkcja, która wykonuje tak naprawdę jedną linijkę kodu i tą jedną linijką jest return. Czyli to jest bardziej inny, to jest krótszy sposób na zapisanie tego samego, co tutaj. Tak więc jeżeli byśmy to usunęli, i tak kod zadziałałby tak samo. Tylko zapisujemy to w krótszy sposób. Dokładnie, nic się nie zmieniło. Dobra, to teraz przejdziemy sobie do sytuacji teoretycznej.
Zamknij pizdę, bo cię podpalę.
A więc sytuacja teoretyczna, takie mini zadanko, będzie sytuacją, w której pokażę Wam praktyczne zastosowanie funkcji. Ponieważ JavaScript jest to język programowania, który wykorzystujemy, żeby zrobić naszą stronę bardziej funkcyjną. Żeby użytkownik mógł z tą stroną coś zrobić, nacisnąć jakiś przycisk, cokolwiek. A więc zacznijmy od stworzenia przycisku. Dajmy przycisk button. Nie robimy tego w skrypcie, tylko w samym HTML-u. I załóżmy, że nasza strona będzie polegała na zbieraniu bawełny. Bo czemu nie? Czyli dajmy zbierz. Jeszcze w butonie stwórzmy ID, żebyśmy mogli jakoś odwołać się do tego przycisku. Nazwijmy to zbierac.
Zobaczmy, czy nam zadziałało. Stworzyło nam zbierz, zbierać. Jest wszystko bardzo dobrze. Stwórzmy jeszcze diva, czyli taki blok strony wydzielony, w którym będziemy przechowywać informacje, ile już zostało zebranych, ile bawełny zostało zebranej. O, napiszmy tutaj ID bawełna i dajmy wartość początkową 0. I to tyle, co robimy w HTML-u. Teraz przejdziemy do części javascriptowej. Zróbmy to po bożemu, czyli poprzez standardowe techniki odwołajmy się do butonu o nazwie zbierać i do diva o nazwie bawełna. Jak to robimy? Robimy to w sposób taki, że deklarujemy jakąś zmienną, w której będziemy przechowywać dane o naszym przycisku. Nazwijmy to na przykład var button albo but w skrócie, będzie równy. I teraz tak, z całego dokumentu za pomocą funkcji querySelector będziemy wyszukiwać przycisk, którego ID to zbierać. Czyli tutaj wpisujemy hashtag zbierać. Za pomocą hashtagu dostajemy się do ID danego elementu, czyli w tej linijce kodu za pomocą query selectora wybieramy jeden element, niekoniecznie przycisk, jeden element, który ma ID zbierać. I tyle. To samo zróbmy też dla naszego diva. Możemy to nazwać jakoś bawelna, czyli będzie document, query selector i tutaj będzie hashtag bawelna. W tym divie będziemy zbierać informacje na temat tego, ile jest bawełny już zebranej, więc przyda nam się jakaś zmienna, w której będziemy przechowywać informacje o tym, ile bawełny zostało zebranej. No to stwórzmy zmienną o nazwie ile i przypiszmy jej wartość 0, bo tyle jest na początku. Dobra. Na tym etapie strona jest całkowicie nieinteraktywna. Nic nie możemy z tym zrobić. Jak przycisk naciśniemy, to on nic nam nie zmieni. A więc teraz musimy zadbać w JavaScriptie o to, żeby przycisk coś zmieniał. A więc zadeklarujmy sobie funkcję, która będzie nam się wykonywała za każdym razem, jak naciśniemy przycisk. Nazwijmy tą funkcję zbierz. Funkcja zbierz. I we funkcji zbierz zrobimy tak, że za każdym razem ona będzie się wykonywać. Jeżeli naciśniemy przycisk, zaraz zadbamy o to, żeby połączyć tą funkcję z tym przyciskiem. No ale co się wykona? No, wykona się to, że na pewno ile zostanie zwiększony, czyli ile bawełny zostało zebranych, no i jednocześnie też zostanie na pewno zwiększona albo inaczej zostanie zmieniony tekst w tym divie. Żeby zmienić tekst, wystarczy, że odwołamy się do elementu bawełna, który znaleźliśmy za pomocą query selectora, czyli bawelna. Następnie piszemy inner text, bo odwołujemy się do samego tekstu. Może też być inner html, nie ma znaczenia. I to będzie od dzisiaj równe ile? Czyli w parametrze inner text, który znajduje się w divie, który znaleźliśmy za pomocą query selectora, czyli innymi słowy, za pomocą tekstu, który jest tutaj między tymi znacznikami w bawełnie, który znaleźliśmy za pomocą query selectora, umieszczamy to, ile jest bawełny. I to będzie odświeżane za każdym razem, jak naciśniemy przycisk. Sprawdzimy, czy to zadziała. Nie zadziała, ponieważ jeszcze nie połączyliśmy naszej funkcji zbierz z butonem o ID zbierać. Jak to robimy? W bardzo prosty sposób. Do przycisku odwołaliśmy się już w tej zmiennej za pomocą query selectora, więc wystarczy, że zrobimy but. Kropka. I teraz odwołujemy się do zdarzenia, czyli onClick, czyli kiedy przycisk zostanie naciśnięty, wykonaj mi funkcję zbierz. I teraz powinno wszystko zadziałać pięknie. Sprawdźmy. Dokładnie. Czyli zbieramy, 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 zbieramy. A ja już zebrałem 16 bawełny. Dobry wynik jak na mnie. I to by było na tyle w tym odcinku.